23 wrzesień 2024, 14:40. Przegląd ula numer 3. Sprawdzenie stopnia zakarmienia. Tu rameczka trochę waży. Jest cała zapełniona od góry do dołu. Kolejna rameczka też jest cała zalana od góry do dołu. Druga strona to samo. Nie są bardzo ciężkie, ale trochę ważą. Kolejna rameczka też jest zalana od góry do dołu. Druga strona to samo. Tak jak mówię, nie są to wybitnie ciężkie ramki. Kolejna rameczka też jest zalana od góry do dołu. Druga strona to samo. Kolejna rameczka tej samej wagi. Też jest praktycznie cała zalana. I druga strona to samo. Kolejna rameczka to samo. Tu jest zalana górą i tu jest czerw na wygryzieniu. To wszystko to jest czerw. I druga strona to samo. Jest i matka. Ona wygląda, jakby była z zielonym opalitkiem, ale to jest żółty opalitek. Gdzie ona to jest?
Tu jest rameczka już bardzo ciężka. Jest praktycznie zalana od góry do dołu. I pierzga. I druga strona to samo. Kolejna rameczka też jest ciężka. Jeszcze trochę brakuje dołem do dolania, ale jest zalana. Tu jest pierzga. Wagę ma podobną jak poprzednie ramki. Kolejna rameczka jest ciężka. Zalana praktycznie od góry do dołu. Druga strona to samo i pierzga. I kolejna rameczka również jest ciężka. Dołem trochę jeszcze jest do dolania. Środkiem jest zalane. I tu jest cała strona zalana. Oj, oj, oj.